Podobno miasto Słupsk ponosi zwiększone koszty utrzymania szkół średnich, których powodem są między innymi uczniowie z terenu gminy Słupsk. Myślę, że czas zdecydowanie ten mit obalić i podważyć. Przypomnieć trzeba, że miasto Słupsk, które jest miastem na prawach powiatu, jest zobowiązane do przyjmowania do swoich szkół średnich młodzież z terenu gminy Słupsk, powiatu słupskiego, z całego kraju. Jako dyrektor Wiejskiej Szkoły Podstawowej corocznie bombardowany jestem ofertami dla naszych absolwentów skierowanych ze średnich szkół z terenu miasta Słupska. Czy władze Słupska o tym wiedzą? Powiat ziemski świetnie radzi sobie z prowadzeniem szkół średnich i podległych sobie instytucji, dlatego jako radny powiatowy zwróciłem się do starosty o przygotowanie administracji do przejęcia w razie takiej konieczności kompetencji powiatowych od miasta Słupska. Wierzę, że w razie takiej konieczności powiat słupski poradzi sobie ze zwiększoną ilością zadań. Wierzę w to tym bardziej, że morski powiat słupski świetnie radzi sobie, stając na czele wszystkich samorządów powiatowych i stając się coraz bardziej liderem naszego regionu.